Wielce szanowny panie Robercie, nasz bohaterze nie tylko dzisiejszego dnia i tej ceremonii, ale śmiało można powiedzieć nasz bohaterze narodowy w tym sportowym tego słowa znaczeniu. Ale w jakimś sensie nie tylko i zaraz będę o tym mówił. Wielce szanowny panie prezesie, wszyscy dostojni przybyli goście, szanowni państwo, to bardzo ważna dla mnie chwila, że mogę dzisiaj tu w Pałacu Prezydenckim wręczyć panu, wspaniałemu piłkarzowi, nie tylko polskiemu, ale wspaniałemu piłkarzowi w przestrzeni europejskiej i światowej, z całą pewnością jednemu z absolutnie najlepszych, to wysokie państwowe odznaczenie. Wysokie, panie Robercie, bo czytałem dużo o panu w ostatnim czasie i także i pańskich wypowiedzi i powiedział pan bardzo ładne zdanie, że pan nie liczy trofeów, które pan zdobywa, dlatego że w tym momencie, kiedy one już są, pan myśli o następnych. Są jeszcze trzy odznaczenia w naszym kraju z tych najwyższych odznaczeń, wyższych niż to, które pan otrzymał dzisiaj, które są do zdobycia. I jestem przekonany, że zdobędzie pan kolejne, dlatego że jest pan jeszcze cały czas młodym człowiekiem. Jest pan cały czas wspaniałym sportowcem. Jest pan cały czas, śmiało można powiedzieć, na fali wznoszącej. Kolejne rzeczywiście trofea i tytuły, które pan zdobywa, robi to oszałamiające wrażenie. Wspaniałe dwa tytuły piłkarza roku i FIFA i, i UEFA dwa tysiące dwudziesty rok plasują pana na absolutnym, absolutnym parnasie tej dyscypliny sportu, którą w swoim życiu pan wybrał. Ale te cechy osobowości, które z całą pewnością, nie mam żadnych wątpliwości, predestynują pana do tych zwycięstw, to także jest kwestia wychowania, które, tak jak każdy z nas, zawdzięcza pan swoim rodzicom. To, że jest pan człowiekiem tak niezwykle systematycznym, to, że jest pan człowiekiem, śmiało mogę powiedzieć, tak niezwykle poukładanym w swojej działalności, w tym, w jaki sposób pan działa, w jaki sposób pan postępuje, jak obserwuje się pańską karierę, robi to rzeczywiście oszałamiające wrażenie. Bo jedną, jednym elementem z całą pewnością oczywiście niezbędnym do tego, by osiągnąć wielki, wielki sportowy sukces, taki jak pan osiąga, to jest talent. Talent, który otrzymuje się po prostu jako coś przyrodzonego, coś, co jest. Natomiast drugą kwestią jest to, w jaki sposób ten talent jest rozwijany i Kim jest ten człowiek, który ten talent posiada, w jaki sposób żyje, w jaki sposób postępuje, w jaki sposób ten swój talent realizuje. Śmiało można powiedzieć, że pod tym względem jest pan w jakimś sensie kwintesencją doskonałości. Pański talent jest cały czas przez pana systematycznie rozwijany. To nie jest, to nie była kariera jednego błysku. To nie była kariera, która nagle się urodziła i powstała gwiazda w dzieciństwie, która, która błyszczała od razu na firmamencie. Nie. Pan jest człowiekiem bardzo systematycznej, wytrwałej, niezwykle ciężkiej pracy. I ta praca dodana do tego wielkiego talentu owocuje tym wspaniałym sukcesem, bo przecież wiemy doskonale, że utalentowanych ludzi na świecie jest bardzo wielu. Młodych chłopców z talentem do piłki nożnej jest bardzo wielu, ale niewielu gra tak jak Robert Lewandowski, niewielu gra tak jak Cristiano Ronaldo, niewielu gra tak jak najlepsi zawodnicy na świecie. A pan jest tym najlepszym zawodnikiem na świecie. I to jest rzeczywiście wspaniałe i to jest niezwykłe. Ale dlaczego to odznaczenie? Dlatego, że w tym wszystkim jest pan po pierwsze cały czas sobą, a po drugie w niezwykły sposób reprezentuje pan Polskę. I zawsze pan to podkreśla, za co jestem jako prezydent Rzeczypospolitej panu ogromnie wdzięczny. Zawsze podkreśla pan swoją polskość, zawsze mówi pan, że jest pan z Polski. Zawsze tam, gdzie pan gra w piłkę, w Bundeslidze, w której osiąga pan tak wielkie sukcesy, pięć razy król strzelców, ponad dwieście pięćdziesiąt bramek, absolutne rekordy w historii Bundesligi. Pan zawsze podkreśla, że jest pan Polakiem. I pan zawsze w związku z tym reprezentuje nas, za co ogromnie dziękujemy. I buduje pan dobre imię Rzeczypospolitej. Wszędzie tam, gdzie, gdzie gra pan w piłkę. Jest pan kapitanem polskiej reprezentacji. Jest pan człowiekiem, który ma patriotyczne poglądy, który te patriotyczne poglądy demonstruje, jak choćby występując z okazji stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości w akcji promującej poprawne śpiewanie polskiego hymnu, Kiedy my żyjemy. Bardzo, bardzo serdecznie za to wszystko dziękuję. Dziękuję panu. Proszę też, żeby pan przekazał moje podziękowania małżonce za to, że działacie państwo tak, że dostrzegacie także i innych ludzi. Rozwijacie pięknie swoją rodzinę, opiekujecie się dziećmi, ale oprócz tego pamiętacie także o innych dzieciach. Uczestniczycie w akcjach charytatywnych. Działacie obydwoje państwo na bardzo wielu polach, pomagając drugiemu człowiekowi. To niezwykle ważne i to budzi z całą pewnością najwyższy szacunek. Jeszcze raz chcę podkreślić, ogromnie się cieszę, że mogłem panu wręczyć to odznaczenie. Jest pan już dzisiaj wśród najlepszych reprezentantów swojego kraju w historii świata. sześćdziesiąt, ponad sześćdziesiąt trzy gole strzelone. To jest coś niebywałego. W sumie, jak podają kroniki, ponad pięćset bramek już w, w poważnych seniorskich rozgrywkach piłkarskich i w reprezentacji, więc to rzeczywiście są Liczby niewyobrażalne, ale, ale tak jak powiedziałem, jest pan też wielką postacią. Jest pan nie tylko wielkim piłkarzem, jest pan wielką postacią i proszę, żeby pan tak trzymał. Nie mam żadnych wątpliwości, że dalsze sukcesy nadal przed panem i, i tego z całego serca wszyscy panu życzymy. Gratulacje.
Szanowny Panie Prezydencie, Szanowna Pani Pierwsza Damo, jest mi niezmiernie miło otrzymać to odznaczenie. Jest to na pewno wielka duma. Ale chciałem też na wstępie powiedzieć, że piłka nożna to przede wszystkim sport drużynowy, a nie indywidualny. Dlatego też wszystko, co osiągam, na co tak ciężko pracuję, to też oczywiście jest zasługa trenerów, kolegów z drużyny, z boiska, cały sztab, który też pracuje na, tak naprawdę na ten cały sukces, jak i również rodzina. Dlatego myślę, że całość, jaką tworzymy, tworzymy tą drużynę, która wspólnie chce też osiągać sukcesy, chce również dumnie reprezentować nasz kraj, niezależnie od tego, czy gramy z reprezentantą Polski, czy w klubie w Bundeslidze, czy w Lidze Mistrzów. Zawsze z tyłu głowy oczywiście jest i będzie to, skąd się pochodzi. Ja nigdy tego się nie wstydziłem. Zawsze starałem się i o tym głośno mówiłem, dlatego wszystko, co robię, pomimo tego, że gram i uprawiam dyscyplinę drużynową, to jednak to wszystko też ma znaczenie i ja również chciałbym podziękować, tak jak powiedziałem, wszystkim osobom, które mnie wspierają, które mi pomagają w tym wszystkim, które też są ze mną, bo każdy z nas zdaje sobie z tego sprawę, że, że sport, że piłka nożna nie jest łatwą dyscypliną i tutaj oczekiwania są duże i też temu trzeba sprostać. Ja się oczywiście tego nie boję, zawsze lubiłem wyzwania, zawsze lubiłem mierzyć wysoko. Oczywiście czasami zdarzają się błędy, wpadki, ale po to też jesteśmy ludźmi, żeby z takich rzeczy wyciągać wnioski, iść do przodu, żebyśmy zawsze myśleli i wiedzieli o tym, że można zrobić coś lepiej. Ja zawsze jestem takim człowiekiem, który stara się właśnie iść w tym kierunku, niezależnie od tego, ile trofeów już wygrałem, to może za jakiś lat, jak usiądę sobie na kanapie, to wtedy o tym pomyślę i, i będę mógł się tym delektować, ale na dzień dzisiejszy gdzieś ta moja ambicja jest na tyle wysoka i nie chcę tak naprawdę spocząć na laurach, ale oczywiście chciałem jeszcze raz wszystkim podziękować, którzy mnie wspierają, którzy są ze mną, którzy mi pomagają w tych, w tym, co robię, w odnoszeniu tych sukcesów i oczywiście mam nadzieję, że ta droga moja będzie cały czas szła do przodu. I jeszcze raz dziękuję bardzo za to wyróżnienie, jest mi niezmiernie miło.
Dziękuję panu. Pan Robert Lewandowski przekaże teraz bukiet kwiatów na ręce pierwszej damy. Dziękuję panu, dziękuję państwu. Szanowni państwo, na tym kończymy oficjalną część spotkania. Zapraszam pana Roberta Lewandowskiego do pamiątkowego zdjęcia z parą prezydencką. Dziękuję panie prezydencie, dziękuję pierwsza damo, dziękuję państwu.